Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony ROIS TV, witam was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj 11. odcinek serii Ligi Typera. Więc na początku, zanim to przedstawię wam wyniki meczy z 10. odcinka Ligi Typera. No i wtedy musieliście typować 6 meczy. Pierwszy mecz to był Piast Gliwice Cracovia, wtedy Piast pokonał Cracovię 3-1. Drugi mecz to hit razy 2, Inter Juventus, w tym meczu podział punktów 1-1. Trzeci mecz to był hit razy 3, to był hit całej pierwszej ligi, bo drugi w tabeli ŁKS Łódź kontra pierwszy w tabeli Raków. Tutaj akurat ŁKS pokonał Raków 2-0, no a nic dziwnego, żadna niespodzianka, bo Raków przed tym meczem już miał zapewniony awans do Ekstraklasy, więc akurat pewnie trener wystawił skład taki rezerwowy i dlatego taki wynik. Więc to oczywiście tutaj nic dziwnego, wynik nie zaskakuje. Czwarty mecz to hit razy 3, Lechia Gdańsk Legia, czyli mecz na szczycie Ekstraklasy, który miał niby zadecydować o tym, kto będzie miał w sumie prawie pierwsze miejsce w Ekstraklasie. Więc Legia wygrała 3-1. Piąty mecz hit razy 2, Manchester United kontra Chelsea, tutaj podział punktów 1-1. I szósty, ostatni mecz po naprawdę dramatycznym meczu Radomiak przegrał z Błękitnymi 0-1. Tak tylko podkreślę, że z tego meczu będzie vlog na kanale jutro. Być może już jest, zależy kiedy ten film oglądacie, ale gdy ten film nagrywam, no to jutro będzie vlog. I gdy ten film wstawię, jutro będzie akurat vlog. No i właśnie w tym meczu Radomiak miał rzut karny w 87 minucie, nie strzelił go Leandro. Pierwszy raz od 2015 roku nie trafił karnego w Radomiaku. No i za to minutę po tym, jak Radomiak nie trafił karnego, się zemściło i Błękitni strzelili gola na 1-0. Więc no taki trochę smutny mecz, ale w ogóle już tak wyglądały wyniki tamtego, wyniki meczy tamtego odcinka. I teraz przedstawię wam wyniki meczy tutaj, a teraz wam przedstawię wyniki 10. odcinka, czyli wasze. I ten w ogóle w tym odcinku to też tak dziwnie, bo jak zauważyliście, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste no miejsce miały osoby, które w klasyfikacji generalnej są na samym dole, więc to jest rozczarowanie, a już normalnie od powiedzmy 9 miejsca do 13 jest normalnie klęska. Wszystkie osoby, które były w generalce w top 5 są na miejscu od 9 do 13. Naprawdę słabo ten odcinek poszedł. Tylko ja, na przykład ja mam tam piąte miejsce w klasyfikacji generalnej i tylko mi najlepiej poszło z całego top 5 lub 6, nie pamiętam jak tam, ale naprawdę ten odcinek dziwnie wyszedł. Ale odcinek wygrał wreszcie, można powiedzieć, wygrał T-Deep, który zdobył 43 punkty. Oczywiście gratuluję. Drugie miejsce dwie osoby, Dan7X oraz Blodek 6 po 20 punktów. Czwarte miejsce Szachfran 19 punktów. Piąte miejsce Polska Barcelona Milan Bayer TV 16 punktów. Resztę zobaczcie sobie oczywiście tutaj sami. A ja wam w tym momencie przedstawię klasyfikację generalną. Muszę tutaj zmienić, bo po 10 odcinkach. Więc poczekajcie. Dobra, mam zmienione. No i na pierwszym miejscu Zakapior PRL 313 punktów. Drugie miejsce Cox Gaming 306 punktów. Trzecie miejsce Matt Hazard 12, 290 punktów. Jak zauważyliście, Zakapior PRL i Cox mają jako jedyni przekroczoną ilość 300 punktów. Już tylko teraz tutaj Matt Hazard 290. No i tak jakby przepaść teraz, bo czwarte miejsce Kibic Orląt 260 punktów. I po nim jeszcze większa przepaść. Ja jestem na piątym miejscu 239 punktów. Resztę zobaczcie sobie tutaj sami. W tym odcinku doszła znowu jedna nowa osoba. Był to Naxon. Pierwszy raz typuję, ale mam nadzieję, że jak najszybciej dobijemy do 20 osób typowanych, bo na razie mamy 17. Ale to już mniejsza z tym. Teraz przechodzimy do meczy na dzisiejszy odcinek. Wybrałem dla Was 7 meczy, w tym są dwa mecze punktowane, no po prostu punktowane więcej niż razy 1, ale jeden mecz jest razy 3 i jeden razy 2. Pierwszy mecz, jaki typujecie, to jest Liga Mistrzów Tottenham Ajax w ostatni dzień miesiąca kwietnia, czyli 30 kwietnia, godzina 21. Drugi mecz to hit razy 3. Barcelona kontra Liverpool 1 maja, godzina 21. Trzeci mecz Arsenal Valencia, to jest już Liga Europy. 2 maja, godzina 21. Czwarty mecz Lech Poznań Zagłębie Lubin, 4 maja, godzina 18. Piąty mecz hit razy 2 Legia Warszawa Piast Gliwice. Naprawdę ciekawy mecz, bo gdyby Piast wygrał tutaj akurat, no to by się zbliżył naprawdę do pierwszego miejsca, ale mecz odbędzie się 4 maja, godzina 20:30. Szósty mecz to Pogoń Siedlce Radomiak Radom. To jest druga liga, 4 maja, godzina 17. I ostatni mecz, siódmy, to jest także druga liga, mecz przyjaźni Widzew Łódź Ruch Chorzów, 4 maja, godzina 19:10. Czas na typy macie do 30 kwietnia do godziny 21.
Myślę, że ja już dzisiaj przedłużać nie będę. Jutro na kanale vlog z meczu Radomiak Błękitni, więc zapraszam i na dzisiaj to tyle. Ja Was żegnam. Trzymajcie się i cześć.